Duma Stolicy kropka p l, z nami pomocnik Pogoni Siedlce Marcio da Silva Marcinho. Witam Cię, Marcio.
Witam, witam.
No, po, zeszło, po zeszłotygodniowej przegranej z rezerwami Zagłębia Lubin, tym razem na własnym terenie, no, musicie, jakby pokonujecie zespół warszawskiej Polonii. Jak zatem podsumujesz przebieg dzisiejszej rywalizacji ze swoimi no, niedawnymi kolegami z boiska?
No tak, tak, dokładnie. No ciężkie mecze naprawdę. E, jeszcze pogoda też e, ciężka, <laughs> jak Brazylia, no? Tak trochę na, na żart, pół serio, ale no walka do końca taki mecz wyglądało, nie? I dobrze wygraliśmy.
Mhm. No, szczególnie z, z przebiegu pierwszej połowy wydaje się, że optyczną przewagę miała Polonia. No jednak no, w końcówce drugiej połowy no, było gorąco zarówno na murawie, jak i poza murawą. Co według Ciebie zdecydowało o takim rezultacie ostatecznie?
No tak i graliśmy swoją, nie? W pierwszej połowie zdecydowanie Polonia miała piłkę, a także e, spróbowaliśmy przez kontrataku e, coś tam otworzyć, no i właśnie przez błędu chyba Szymon, Szymon, Szymona Jarosz albo i, no i Kowalski też błędu, no to no strzeliliśmy dwie bramki, tak?
Jarosz.
I tak się, tak się stało.
A jakie założenia taktyczne nakreślił Wam trener jakby na, na to spotkanie?
No, mieliśmy grać w pressingu wysoko, e, ale też pogoda e, nie było do końca, <laughs> e, do końca do tego, nie? A także e, czekaliśmy trochę na Polonii. E, za bardzo nie otworzyli sytuacji i mi się wydaje, że dobrze, dobrze mecze zagraliśmy, nie?
Mhm. No, dzisiejszego popołudnia rywalizowałeś z zespołem, no, barwy którego reprezentowałeś przez ostatni rok. No, czy z tego względu jakby towarzyszyły Ci może dziś dodatkowe jakieś pokłady emocji lub też mobilizacji na to spotkanie?
No tak, zawsze tak jest, nie? Mobilizacja jest, jest większa i nie wiem czemu, ale zawsze tak jest, ale cieszę się, że, że z byłym kolegami mogłem na boisku być i, i zobaczyć wszystkim, nie?
No zatem bardzo Ci dziękujemy za rozmowę. No i zapewne do zobaczenia w rundzie wiosennej na Konwiktorskiej.
Tak jest. Ja dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich kibiców Polonii i Pogoni.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego.
To Tobie również.